Każdej z nas zdarzają się takie dni, że kompletnie nie wiemy, co założyć, nic nam nie pasuje, we wszystkim wyglądamy okropnie. Na samą myśl, że mamy się ubrać, już nam się odechciewa wszystkiego. Dlatego dzisiaj pokażę Wam stylizacje, które będą proste, będą zawierały na pewno rzeczy, które macie w swojej szafie. Diabeł tkwi w szczegółach, dlatego zaczynamy, oglądamy i będzie się działo. Kiedy już zupełnie nie wiem, co mam założyć i wszystko idzie tak, że nic nie idzie, nic do siebie nie pasuje, we wszystkim wyglądam moim zdaniem okropnie, wtedy przypominam sobie stylizacje, które kiedyś miałam na sobie, które dobrze wyglądały, w których dobrze się czułam i po prostu zakładam ten sam look. I to jest taka sprawdzona technika, kiedy totalnie, totalnie nic a nic do siebie nie pasuje. Moja kolejna rada na takie dni to założyć sukienkę. Tak jak ja dzisiaj założyłam białą bieliźnianą, taką bardzo romantyczną, elegancką, którą zaraz przetworzę na coś może bardziej casualowego. Ale to też jest sposób, bo jeśli jest ciepło, to po prostu założymy sukienkę, a jeśli jest chłodniej, dołożymy do niej marynarkę, jakieś buty, botki, kowbojki, buty na obcasie, można robić różne kombinacje i wtedy stylizacja albo jest casualowa, albo jest elegancka, albo bardziej sportowa. Także to jest kolejna moja rada. Sukienka. Sukienka najlepiej jasna, do której można dołączyć inne rzeczy, dodatki, okulary, kolorowe buty i mamy look. Żeby ta stylizacja nie była aż tak bardzo delikatna, romantyczna, ja dołożę do niej marynarkę skórzaną, która od razu spowoduje, że ten look nie będzie aż taki poważny. Będzie bardziej luźny, casualowy, ale wyjściowy. Zawsze wyjściowy. Zawsze idziemy w stronę bycia elegancką, ale taką luźno-elegancką. O, luźno-elegancką. Przy tak prostej, biało-czarnej stylizacji warto po prostu zaszaleć z butami, z dodatkami, bo one robią całą robotę. Ja dzisiaj wybrałam do tego buty Prada 2013 Spring Summer. Kawał czasu minęło, ale buty cały czas na czasie i dobrze będą pasowały z tą stylizacją. Jeszcze na koniec zapomniałam o jednym małym detaliku, który też zrobi tutaj całą stylizację. To chyba jedna z piękniejszych rzeczy, którą tutaj zobaczycie na tym kanale.
Maleńka torebka, niczym dzieło sztuki Blumarine. Najmniejsze detale robią całą stylizację. Ja już jestem gotowa, stylizacja numer 1 za nami. Sukienka, dodatki, skórzana marynarka. Jesteśmy gotowe. Możemy wychodzić. Może to być randka, może to być obiad, może to być kolacja, może to być spacer, może to być wyjście na zakupy, może być to wyjście do pracy. Look numer 1 zaliczony. Stylizacja numer 2 to chyba moja jedna z ulubionych wersji codziennych, w których bym chodziła non-stop, które mi się nie nudzą, w których dobrze się czuję i chyba też dobrze wyglądają. Każda stylistka powtarza, że najlepszy zestaw to biały t-shirt, jeansy i czarna marynarka i jest coś w tym, bo naprawdę dobrze się w tym wygląda, ale ja bym poszła o krok dalej. Mój wybór to koszulka polo. Ma kołnierzyk, ma całkiem inną strukturę materiału, jest bardzo elegancka, jednocześnie sportowa. Ale teraz jak widzicie, dołożyłam do niej perły. Zrobiło się tak troszeczkę jak z koledżu, jak z kortu tenisowego, ale to jest fajne. To jest właśnie fajne, to jest ponadczasowe, to jest coś, co się dzieje. I o to nam właśnie chodzi, żeby nasz look, chociaż prosty, bo w ogóle nie mamy ochoty myśleć, co założyć. W naszej głowie jest tylko rano to, żeby iść spać i w ogóle nie zastanawiać się, co mamy założyć. I to jest właśnie taki look. Wydaje mi się, że każda z Was będzie się w nim dobrze czuła. Do takiego zestawu najchętniej wybieram moje sprawdzone jeansy stare Lee z bardzo grubym, dobrym jeansem. Już moja mama mówi, znowu założyłaś te jeansy? A ja mówię, mamo, to jest look, tak ma być. O to chodzi, żeby one były sprane, stare i tak jakby je ktoś przejechał milion razy. Tak ma być. Właśnie o to chodzi. Jeśli chodzi o buty, to wybór jest zawsze jeden. Chanel na niskim obcasie. A tak na poważnie, to po prostu wybierajcie buty, które Wam się najbardziej podobają, w których dobrze się czujecie. Mogą być to szpilki, mogą być to buty na płaskim obcasie. Ważne, żebyście się czuły dobrze. Do takiej prostej stylizacji będzie pasowało praktycznie wszystko. Ja kocham ten model. To są moje buty marzeń. Bardzo długo je szukałam, bardzo długo na nie zbierałam pieniądze. Miałam tak naprawdę kupić całkiem inny kolor, ale kiedy przymierzałam je w sklepie, to te klasyczne w ogóle do mnie jakoś nie pasowały, a właśnie ten złoty kolor, który był w limitowanej kolekcji, tak, tak piękny, tak bardzo pasujący z moim stylem, że no bo jednak postawiłam na ten model. Buty ponadczasowe, w które warto zainwestować, ale to są buty na lata i mam taki Mam taki plan, że jak urodzę kiedyś dziecko, będzie dziewczynka, to dostanie ode mnie w prezencie właśnie tą parę. Mogłabym rzec, że to taka stylizacja Sporty and Rich, ale jest już taka marka na świecie, <laughs> więc nie będę tego powtarzać, ale tak by to wyglądało. Jest sportowo i jest na luzie, ale akcent super elegancki. Stylizacja numer 3, czyli najbardziej sprawdzona stylizacja ze wszystkich, które tutaj dzisiaj widzicie, czyli cały zestaw na biało albo na czarno. Nie chcemy zakładać sukienki, bo nie ogoliłyśmy nóg. Nie chcemy zakładać jeansów, bo nas coś tutaj uwiera i jest niewygodnie. Nie chcemy zakładać czegoś eleganckiego, bo nie mamy na to humoru, więc zakładamy stylizację, która jest albo cała, cała biała, albo cała czarna. Ja dzisiaj na biało. Ja kocham biały kolor, białe stylizacje, białe total stylizacje, czyli wszystko na biało. Czuję się bardzo dobrze w takich lookach. I mamy to. T-shirt związany w supełek, który troszeczkę nas tutaj, no nie jest takie proste, no coś się dzieje, no trochę widać ciała, trochę brzucha, można trochę pokazać, ale nie jest to wulgarne. Możemy iść tak do restauracji. Spodnie jeansy, białe, wysoki stan, trochę szersze, luźniejsze, wygodne. Wygodne. Najważniejsze, żeby były wygodne, nic nas tutaj nie uwiera, nic nas nie piłuje. Możemy oddychać i możemy jeść. Możemy iść na lunch i nie będziemy się przejmować, że coś tutaj zaraz będzie nas uciskało. Żeby nie było nudno, tak jak niektórzy zobaczą tą stylizację i powiedzą, co to jest w ogóle, t-shirt z jeansami, co ona w ogóle tutaj stworzyła, tutaj to nie ma nawet co się zastanawiać, to nic nawet nie wymyśliła. Więc ja dołożę takie duże klipsy. One mi tutaj zaraz zrobią całą stylizację. Bardzo duże, bardzo ozdobne, bardzo charakterystyczne, nieoczywiste, jak zawsze. I klipsy. U mnie zawsze klipsy. Charakter lat 90. zawsze się utrzymuje w każdej stylizacji. Zawsze przeplotę tak to wszystko, że i tak na koniec lata 90. wygrywają w całej stylizacji. Więc to wygląda tak. Mamy biało, mamy kolczyki, które coś już zrobiły i jeszcze buty. Ja do tej stylizacji wybiorę taki model na bardzo malutkim obcasie, sandałki Sex and the City Carrie Bradshaw. Coś by można było z tym pokombinować. Buty idealne do stylizacji miastowych, bo jakoś musimy sobie radzić, żeby nas nogi nie bolały, więc jak już obcas, to taki bardzo malutki.
Ja mam nadzieję, że każdy z Was znalazł coś tutaj dla siebie i że moje rady będą dla Was pomocne w te dni, kiedy nic nie pasuje. Trzy stylizacje, trzy propozycje. Przepatrzcie swoją szafę, przejrzyjcie ubrania. I może coś, co było tutaj pokazane, będziecie mogły stworzyć u siebie. Dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia.